Ja nawet nie wiem, kto tam biega. Czarny.
Bardzo dobrze.
<laughs>
Ile wynosi Twój rekord w biegu na czterysta metrów? A. pięćdziesiąt czterdzieści, B. pięćdziesiąt czterdzieści dwa czy C. pięćdziesiąt czterdzieści jeden?
pięćdziesiąt czterdzieści jeden.
Na pewno?
Chyba tak.
Dobrze.
Dobrze, nie?
Gdzie ten rekord został ustanowiony?
W Berlinie podczas Mistrzostw Europy.
Bardzo dobrze. Przechodzimy teraz do trudniejsze pytania.
Dobra, ale dwa już mam odhaczone.
Ile złotych medali imprez międzynarodowych masz na swoim koncie? Odpowiedź A. siedem, B. osiem czy C. dziewięć?
<laughs> O Jezu.
Ile złotych medali?
Siedem? Nie wiem.
Eee,
O, <laughs> strzał, nie mam pojęcia.
Tokio dwa tysiące dwadzieścia, jeden medal.
No.
Berlin, dwa medale. To już trzy.
Dwa, no.
Belgrad, Glasgow, pięć.
No, pięć.
Dwa z Uniwersjady,
Siedem.
Młodzieżowe Mistrzostwa Europy i World Relays w Yokohamie.
U.
Dziewięć.
Prawie, prawie.
Jedziemy dalej. Tu już jest trudniej.
Kurde, to już było trudne pytanie.
Jaki kolor tejpa miałaś na stopie w Londynie w dwa tysiące siedemnastym roku? A. Czarny, B. Niebieski czy C. Zielony?
Czarny.
Bardzo dobrze.
<laughs> Zdjęcie mi gdzieś świta, tak no.
Jest nagranie, jest nagranie, więc tak.
Kto biegł w mieszanej sztafecie cztery razy czterysta metrów podczas Mistrzostw Świata w Dosze?
Mm. Ja, Iga, Karol i Rafał Omelko chyba jeszcze był.
Eee,
Nie. Nie, bo to
nie Iga. Zaczynał Wiktor Suwara, a drugi bieg Rafał Omelko.
Suwara. Rafał, czyli bez Zalesia. O. No mówiłam, że to...
To teraz trochę łatwiejsze.
Jaka była kolejność złotej sztafety podczas World Relays w Jokohamie?
Kolejność? Najpierw muszę sklecić, kto tam biegał. Tam biegałam ja, Gośka. Jezu, ja nie wiem.
Może łatwiej będzie po kolei? Kto zaczynał tę sztafetę?
Ja nawet nie wiem, kto tam biega. No Iga była, ale Iga nie wystartowała, to na pewno. Bo wracała do domu. Ania. Ania była. Wycisz? Patrycja Wyciszkiewicz. No, dobra, to już skład mam. Mm-hmm. To nie wiem, obstawiałabym Gosia, Ania, Patrycja, ja.
Prawie. Dwie osoby musisz zamienić.
Mm.
Ty kończyłaś.
Co?
Ty kończyłaś na pewno.
No, no to wtedy Ania, Gosia, nie. Gosia, Patrycja, Ania, ja. No. <laughs> Nie no, rzeczywiście proste pytanie, jak ja nawet nie wiedziałam, kto.
I ostatnie pytanie teraz.
No.
A oglądasz czasem po starcie swoje biegi z komentarzem telewizyjnym?
Czasami. No.
Co powiedział podczas biegu finałowego w Berlinie komentujący go Przemysław Babiarz w momencie, kiedy wychodziłyście na ostatnią prostą? Greczynka ucieka, ale Justyna A. Goni ją zawzięcie, B. Widzi przed sobą szansę, czy C. Zaraz ją wyprzedzi.
Co powiedział Przemysław Babiarz?
Widzi swoją szansę?
Już ostatnia prosta, Greczynka ucieka, ale Justyna widzi przed sobą szansę i zbliża się do Greczynki i chyba będzie pierwsza.
Będzie pięknie.
Tak? <laughs> To mi najbardziej jakoś pasowało.
No i mamy wszystko.